A najpierw tata włożył mnie do pępka, jak kiedyś ja tobie, Skittlesy.
No ale nam nie wyszło dziecko i miałam tylko kolorowy pępek.
Bo to się chyba wkłada jakoś inaczej.
A może jest jakieś magiczne zaklęcie?
Na stęchłe żaby i zgniłe kraby z ciągnącym gilem będzie tu dziecko za chwilę.
I co?
Nie wiem, bo nie mam Skittlesów. Poproszę mamę, to nam dzisiaj kupi.
Knypki, tak się nie robi dzieci. Najpierw facet musi mieć hajs i ta baba musi chcieć ten hajs. Jakaś spaczona jesteś? Oni mają kilka lat, co ty im gadasz? Dzieci się biorą z miłości, tak jak ja i ty.
Mhm, to muszę kochać Anżelę jeszcze mocniej. Ja chyba mocniej już nie umiem.
Idź do taty, to ci wytłumaczy. Albo do mamy. Najlepiej idź do babci. To ja też chyba pójdę. No, zanim mi brata zwichniesz i Anżelkę. W Polsce mamy kapustę polską. W Chinach mamy pak choi.
Chodź, Anżela, pobawimy się w eksmisję. O,